Bo ludzie się poddają, mają niepowodzenie na samym początku, dostali dziesięć leadów, osiem odpadło, dwa może są rokujące i już to wróży, że no nie, nie utrzymamy współpracy, nie potrzebujemy ułożenia procesów, nie potrzebujemy kampanii, bo efekty są inne, niż się spodziewaliśmy.
Mhm.
A to jest za wczesny etap, prawda?
Tak, tak, to jest za wczesny etap, e, to są e, zbyt duże oczekiwania wobec tak prostej strategii, jaką jest lead generation na Facebooku, bo e, zobacz, takie porównanie, e, jak masz kampanię webinarową, no to ty występujesz tam, budujesz zaufanie, e, już cię ludzie znają i te leady są bardzo mocno rozgrzane.
Mhm.
A w momencie, kiedy pozyskujemy leady z Facebooka prostym formularzem, ten lejek jest bardzo krótki. Zazwyczaj kontakt z twoją marką też jest krótki, e, chyba że jest e, to zbudowany jakiś dłuższy lejek z contentem organicznym, gdzie ludzie poznają twoją markę, ale zazwyczaj takie pozyskiwanie leadów jest oparte o to, że ludzie mają krótki kontakt z twoją marką, jest grafika lub jakieś wideo, krótki tekst i osoba klika albo przechodzi dalej. Więc tak krótki styk y, z tą marką powoduje, że te leady y, siłą rzeczy nie mają dużego zaufania, nie mają jeszcze dużej intencji działania, bo jeszcze ciebie nie znają jako marki i y, należy tutaj wchodzić, jeśli, jeśli ktoś chce od razu takie najlepsze leady, najbardziej rozgrzane, no to trzeba tutaj iść w dużo większe lejki, a w momencie, kiedy chcemy jednak pozostać, pozostać przy lead generation przez formularze na Facebooku, trzeba dopasować na maksa proces sprzedaży, tak by z tych leadów, które y, są trochę takimi przechodniami, bo oni sobie scrollują ta tablicę, patrzą, o, jest coś ciekawego, no to wejdę. No i tu trzeba tak dopracować proces sprzedaży, głównie właśnie proces sprzedaży, ale kampanii też, zaraz do tego przejdziemy, by pozyskiwać te leady jak najlepszej jakości, ale też po drugiej stronie, by domykać je jak najlepiej, jak najwięcej domknąć, wycisnąć, że tak powiem, jak cytrynę.
Mhm.